Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, Detektyw Prawdy T V. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że przerobiłem już tyle dat czasów końca, tyle dat jakiejś apokalipsy ogólnie rozumianej, nie biblijnej, że jestem do tego stopnia zblazowany kolejną datą, iż nawet gdyby się coś istotnie miało wydarzyć, to ja na tym etapie to raczej zignoruję. Omawiam temat jako ciekawostkę lub coś w stylu a nuż coś będzie. No więc, co takiego dzieje się w Japonii, co warto omówić? Japończycy wpadają w panikę, ponieważ ich odpowiednik Baby Wangi oraz yy, Nostradamusa, bo tak jest określana ta kobieta, przepowiedziała na piątego lipca tegoż roku, czyli już za jakieś tam dziesięć dni, yy, przepowiedziała jakiś tam kataklizm. Sprawa jest na tyle poważna, że Japończycy masowo odwołują na ten dzień loty, a sam premier musiał zacząć uspokajać obywateli, twierdząc, że są to zwykłe plotki, które wywołują panikę, że to nie ma potwierdzenia jakiegoś tam uzasadnienia naukowego yy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, no i właśnie, no więc w związku z tym, czy powinniśmy się tym interesować? Sprawie dodaje pikanterii fakt, że owa prorokini przewidziała na marzec dwa tysiące jedenastego, marzec dwa tysiące jedenastego roku trzęsienie ziemi w Fukushimie. Na pewno wszyscy z was, albo zdecydowana większość pamięta ten kataklizm i faktycznie takie coś przecież miało miejsce i to o magnitudzie dziewięć, wskutek czego powstało tsunami. Myślę, że gdybym był Japończykiem, to po takiej traumie, jaką mieli w roku dwa tysiące jedenastym, również żyłbym przepełniony obawami, gdyż trzęsienie ziemi zabiło wówczas dwadzieścia tysięcy osób. No więc nie można przejść obok tego jakoś obojętnie, przynajmniej z ich perspektywy, prawda? Ten, to znaczy ta, ta prorokini y, y, robi mangi jakby na podstawie snów, y, z tego co zrozumiałem, bo y, ja słuchałem filmiku, y, ale też, też są jakieś tam materiały w internecie y, y, tekst, tekstowe. No więc ta, ta prorokini, która robi mangi, w których były zawarte przepowiednie, przewidziała również śmierć Freddiego Mercury'ego i księżny Diany, uwaga, oraz śmiertelnego wirusa na rok dwa tysiące dwudziesty.
Szczerze powiedziawszy, nie weryfikowałem tego, czy sprawa miała miejsce przed tym wszystkim. Ufam, że tak, skoro zajęły się tym takie portale jak chyba C N N. No tu jest akurat The Guardians. No dobrze, oj tak, jest, jest C N N chyba, tak. No dobrze pamiętałem. I teraz na piątego lipca przepowiedziała, że kraj kwitnącej wiśni czeka kolejne, jeszcze większe trzęsienie ziemi, które będzie konsekwencją wzmożonych ruchów tektonicznych między Japonią a Filipinami, że zagotują się oceany i pojawi się smok na niebie. A my przecież wiemy, że smok jest symbolem szatana, jest, jest takim synonimem szatana, prawda? I ta katastrofa ma polegać na tym, że morze zwróci się przeciw lądowi. Na jej rysunku, na tych mangach widać podobno czerwone niebo i morze. Tutaj jest nawet na Instagramie taka informacja, gdzie porównują ją do, do Baby Wangi. Tu jest chyba fragment tego komiksu z, z jakimś tam zdjęciem o tsunami potencjalnym. No i według opisów prorokini może to być podwodny wybuch wulkanów lub trzęsienie ziemi, które będzie miało swoje epicentrum w wodzie. Wszyscy pamiętamy, jak to Amerykanie, czy raczej powiedzmy sobie szczerze, amerykańscy Hazarowie wysadzili Nord Stream. Wiemy także, że tuż przed wielkim trzęsieniem ziemi w Turcji, z tego co pamiętam rok temu, stacjonował niedaleko amerykański okręt i wiemy, że jest coś takiego jak geo-, geoinżynieria. A więc no, nie, nie zaniedbywałbym tej informacji, tej, tej wizji. Oczywiście przyjmując jako ciekawostkę, a nie jako coś, czego należy się bać. Zwłaszcza, że tak bezpośrednio nas to nie dotyczy. Aczkolwiek pośrednio, pośrednio w pewnym stopniu tak, ale to na końcu. No więc na rysunku proroczym pokazany jest też kwadrat śmierci w rejonie Japonii, Indonezji, Tajwanu. Ja zrobiłem tutaj taki mały, mały obrazek tego, jaki to jest region.
I temu wszystkiemu ma towarzyszyć pojawienie się dwóch bliźniaczych smoków, co można odczytywać jakoś symbolicznie. Słuchajcie, powstało już ponad tysiąc pięćset filmów na samym YouTube o, o wizji Tatsuki. sto milionów wyświetleń jakiegoś tam filmu. I niektórzy komentujący uważają, że w tle tego wszystkiego może być konflikt Chiny-Tajwan. Inni z kolei uważają, że dojdzie do podwodnej detonacji nuklearnej, która będzie udawała naturalne tsunami. I to też nawiązuje do przepowiedni Baby Wangi, że duże państwo wywoła eksplozję, która będzie wyglądała na naturalną. I teraz tak, co ja na ten temat myślę? Powiem tak. Wczoraj w Kielcach i w województwie świętokrzyskim, tam gdzie, gdzie, gdzie mieszkam, miała miejsce niespotykana nawałnica. Oczywiście takie zjawiska się zdarzają raz na jakiś czas, wiadomo, ale ja przejeżdżałem tuż po tej nawałnicy przez Kielce i w pobliżu. Wiele drzew było powalonych, widziałem różne zdjęcia na portalu miejskim. Całe niebo po dwudziestej pierwszej czasem bywało tak jasne jak za dnia. I to wszystko, trzeba sobie tu podkreślić, że to wszystko miało miejsce w dniach start, startującego konfliktu Iran-U S R A. Uważam osobiście, że w każdym regionie świata będą chcieli ludzi czymś zmęczyć. Tutaj akurat my mieliśmy to lokalnie, nie wiem czy jak to było jeszcze w innych województwach, ale to, co zauważyłem, to wzmożoną ilość chemtrailsów kilka dni wcześniej. Przecież bodajże sobota była przecudowna, była bardzo słoneczna, ale właśnie w, te, w tęże sobotę niebo nagle zaczęło być pełne tych kratek od, od, od samolotów, jak, jakich wiecie sami. I ja to wiążę z tym, co wydarzyło się na przykład w naszym regionie. Nie mówiąc o tym, że słońca ma być według nich coraz mniej i mniej. Tak w ogóle to odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego Stany Zjednoczone zaatakowały kolejny suwerenny, no niby suwerenny kraj. Dlatego, że tworzą teraz podwaliny pod jeden światowy rząd. Iran jest w tym w pewnym sensie przeszkodą. Oczywiście jest to temat troszeczkę bardziej złożony, ale mogę się założyć, że niebawem zajmą się kolejnymi państwami, na przykład Pakistanem czy Koreą Północną. I coś wisi w powietrzu, co Mogę tylko porównać do puszki Pandory. My teraz jeszcze mamy nie tak źle. Pytanie, co będzie za, za kilka miesięcy, za pół roku, w przyszłym roku. Obecnie jesteśmy świadkami mega teatru. Ja sam zauważyłem na YouTube pewien trend trwający kilka tygodni. Otóż wielu pastorów, niczym akwizytorzy, zaczęli naganiać wiernych na to, aby popierać Izrael. Wmawiają im akurat teraz, że to jest Boży Izrael. Ten Izrael, który wymordował siedemnaście tysięcy palestyńskich dzieci, jest Boży, ale wy jesteście pełni grzechu i musicie iść do protestanckiego kościoła po zbawienie. No cóż, to, że protestantyzm jest chazarskim sionizmem, głoszą od wielu lat. Ale teraz pastorzy się po prostu odkrywają ze swoją adoracją. Zresztą zgodnie z moimi przewidywaniami sprzed roku, dwóch, bo tak, tak, tak przewidywałem, tak myślałem, że tak będzie. Wierni natomiast zamiast oddzielać się od zła, jakim jest fałszywy Izrael, to jeszcze słuchają przewodników, przewodników zwodzicieli i chodzą do tych kościołów, tak naprawdę mają współudział w tym złu. No cóż, każdy słucha kogo chce. Jedni Cerońskiego, inni Brauna, a jeszcze inni syjonistycznych pastorów. To, co predykcjonuje ta Japonka, wcale nie musi być konkretnego dnia, tak sobie pomyślałem. Może być później, choć szczerze powiedziawszy, no, zdziwiłbym się mocno, gdyby miało to miejsce piątego lipca. Czas pokaże. Bez względu na te prorocze manga, Chazaria będzie nękała ludzi na całym świecie na rozmaite sposoby. Muszą zmusić ludzkość do przyjęcia pieniądza cyfrowego, a repertuar środków przymusu mają bogaty. I pomyśleć, że większość ludzi im w tym pomaga, właśnie głosując na takie partie jak POPiS yy, i, i czy tam Republikanie, Demokraci, ta zabawa w dobrego i złego. Widocznie tak musi być. Sam nie nagrałem jeszcze filmu, yy, filmu o napaści U S Izraela na Iran i to nie tylko ze względu na przeziębienie, jakie mnie dopadło, ale jak zobaczyłem, jak wszyscy rzucili się na temat ym, wojny, czy też y, zalążka do trzeciej wojny światowej, y, Jak zacząłem patrzeć na te nagłówki, grozy dla wyświetleń, to postanowiłem sobie odpuścić. Obrzydziło mnie to. Ja mam inteligentnych słuchaczy i inteligentnych czytelników bloga. Oni nie dają się omamić pustosłowiem, a przecież żaden z kanałów mówiących o tym konflikcie nie mówi ludziom, że Ameryką rządzą Chazarowie, że realizuje się trzynasty rozdział Apokalipsy. Ale tak to już jest, że taki pudelek i plotek mają więcej wyświetleń niż prawda, która wyzwala się do kłamstwa. No więc przedstawienie musi trwać dalej i ludzie w pewnym momencie obudzą się zatrwożeni, w pewnym momencie doznają szoku, wpadną w psychozę, gwarantuję wam to. I przykładem tego jest właśnie kobieta, która mieszka w Grecji. Ja umieściłem na moim blogu link do, do jej filmu, w którym to, tak jak napisałem, z dużą dozą emocji komentuje informacje, informacje o współuczestnictwie Grecji w ataku Stanów Zjednoczonych na Iran, co jest tożsame z wciągnięciem Grecji w konflikt z Iranem, a to z kolei spowoduje strach mieszkańców tego kraju i, i załamanie turystyki. I może włączę wam na chwilę, żebyście byli świadomi tego, co będzie się dziać za jakiś czas. Ja nie mówię, że teraz, bo mogą dać odsapnąć nam, odetchnąć trochę, ale za nieokreślony czas będzie coś tak potężnego, że skończy się ta laba, to ta beztroska i ludzie wtedy zaczną przychodzić do Boga, bo jak trwoga, to do Boga. Posłuchajcie tej kobiety.
Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takim materiale yy, kręconym na gorąco, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ważny temat. Yy, jak wiecie, dzisiaj w nocy yy, Stany Zjednoczone zaatakowały Iran. Yy, płonie, płomienie Bliskiego Wschodu pochłoną Grecję, turystyka zniszczona, gospodarka z powodem upadku, nowy kryzys. I taki, taki jest nagłówek dzisiejszego artykułu w Banking News, który oczywiście będziecie mieć wszystko podlinkowane. Moi drodzy, ja nie, ja nie wiem po prostu, co ja mam powiedzieć. Ja mam, ja mam, ja mam ciarki na plecach, jak ja o tym słyszę. Po prostu o co chodzi? Na Krecie jest wojskowa baza amerykańska, która jest strategicznie bardzo, bardzo ważna. I tutaj właśnie przeczytam wam tylko taki kawałek i w ogóle będę po kawałku to wszystko komentować. Co się dzieje naprawdę, a dzieje się bardzo dużo. Amerykańska baza w Sodzie jest celem ataku. Obywatele w, sta- w stanie czerwonego alarmu. Bliski Wschód przynosi Grecji wojnę i katastrofę gospodarczą. To jest, moi drodzy, No, bardzo duża prawda. To jest naprawdę prawda. W zapowiedzi wznawiają ma- masowe wiece w poniedziałek dwudziestego trzeciego czerwca, domagając się wycofania Grecji z, z imperialistycznych planów i zamknięcia baz i solidaryzowaniu się z narodami regionu. Czyli Grecja nie chce być za Stanami Zjednoczonymi. Chce się odciąć kreską, wielką kreską i od Izraela, i od Stanów Zjednoczonych, moi drodzy. Ale niestety nie może, bo siedzi bardzo głęboko w kieszeni Izraela i jest bardzo zależna od Stanów Zjednoczonych, jak wam to tyle razy e, mówiłam i na to wygląda, no bo no bo no, no kto o zdrowych zmysłach zrobiłby taki krok, moi drodzy?
Sami widzieliście stres tej kobiety, Polki mieszkającej na stałe w Grecji. Robi się bardzo poważnie, choć z dzisiejszych informacji wiemy, że prawdopodobnie może być ten konflikt zawieszony, to nie wiadomo, co będzie jutro, co będzie za tydzień i kiedy to wszystko się już zacznie dziać, ludzie zaczną wpadać w panikę. Ja nie jestem tutaj żadnym wróżem, nie wiem, nie podam wam żadnej daty. To, co wam przedstawiłem, jest autorstwa jakiejś japońs- japońskiej, nie wiem, pisarki, prorokini, ale to, to ma szerszy kontekst, prawda, bo zmiany na świecie będą bardzo dynamiczne, będzie wiele się działo, no oczywiście dobrego niewiele, ale to musimy się przyzwyczaić do takich wiadomości. I no, tak jak wspomniałem, nadejdzie taki czas, w którym ludzie z tej trwogi będą przychodzili w końcu do Boga, bo On jest tylko nadzieją w tym, w tym całym Matrixie, z, z którego ciężko jest wyjść, ciężko jest wyjść, ciężko znaleźć jakąś receptę na, na czy wizję, znaleźć dobrą wizję na najbliższe lata. Ja na ten czas dziękuję i pozostawiam was z tymi przemyśleniami. Wszystkiego dobrego dla was. Trzymajcie się.